Witam Was serdecznie. Przychodzę do Was dzisiaj z domowym sposobem, jak możecie pozbyć się podbródka i wydłużyć sobie szyję. Pokażę Wam kilka prostych sposobów. Zaczynamy najpierw od rozprowadzenia produktu po całej naszej twarzy, po szyi i dekolcie. Gdy już rozprowadzimy, przechodzimy sobie do opracowania dekoltu. Ruchami głaskania przechodzimy z prawej na lewą stronę. Następnie będziemy przechodzić w kierunku pleców, ponieważ musimy tutaj także zadbać o rozluźnienie pleców, aby nasza szyja optycznie wydawała się dłuższa i aby pozbyć się podwójnego podbródka. Tworzymy z naszych dłoni takie muszelki i ściągamy sobie górną część pleców ku dołowi. Przez to będziemy tutaj wpływać na rozluźnienie mięśnia czworobocznego i następnie wykonujemy takie ruchy po 15 razy na stronę. Kolejną ważną kwestią jest przemasowanie sobie szyi, aby rozpracować sobie zmarszczki. Bierzemy proste dłonie i paluszkami masujemy od dołu do góry naszą szyję, i oczywiście po bokach, raz lewo, raz prawo. Takie ruchy powtarzamy około 15 razy na stronę. Przemasowujemy od dołu, od brody w kierunku ucha.
Następnie będziemy masowały kark. Układamy nasze dłonie w postaci właśnie takich łopatek i następnie delikatnie takimi ruchami okrężnymi masujemy miejsce, do którego dochodzi najczęściej do różnego rodzaju zgrubień i to także może przyczyniać się do tworzenia się podbródka. Jeżeli macie za mało produktu, to tutaj można jeszcze dołożyć troszkę produktu, a następnie przechodzimy sobie do opracowania podbródka. Wykorzystujemy do tego ruchu naszych kciuków oraz naszych palcy. Wjeżdżamy sobie od brody do tyłu naszej twarzy, aż w kierunku szyi, ruchami takimi pocierającymi naprzemiennie kciukami, a następnie, kiedy tutaj już sobie miejsca dość dobrze opracujemy, wszystko ściągamy do węzłów chłonnych usznych. I takie ruchy powtarzamy po około 15-20 razy.